No to takie pierwsze organizacyjne pytanie, z iloma uczestnikami Pani tu przybyła?
No, w dniu dzisiejszym zabrałam 6 uczniów i w debatach wymieniają się oni miejscami, w związku z tym każdy jest zaangażowany w tą debatę.
A czy oni już odnieśli może jakieś sukcesy?
No, jak do tej pory udało nam się wygrać wszystkie debaty, mam nadzieję, że tak zostanie do końca.
Czyli przygotowywali się długo do tych debat?
No, właściwie niedługo, bo jakieś 2,5 tygodnia, a natomiast bardzo intensywnie, dlatego że pozwalaliśmy im wychodzić z tych tam niektórych lekcji po to właśnie, żeby razem w zespole mogli pracować ze sobą nad tymi debatami, nad tymi tezami właściwie.
No właśnie, lekcje. Czy te osoby, które biorą udział w debatach, czyli bardzo dużo mówią, również są tak rozmowne podczas lekcji?
No właśnie okazuje się, że na lekcjach chyba trochę bardziej. Może dlatego, że jest to takie środowisko dla nich bardzo przyjazne. Natomiast tutaj no, na pierwszych debatach stres bardzo paraliżował nawet te osoby, które na co dzień są dość rozmowne i takie dość luźno wypowiadające się na forum klasy.
A czy ten stres również Panią paraliżował?
No, może nie paraliżował, aczkolwiek te emocje udzielają się też nam. No, chcemy, żeby nasze dzieciaki wypadły jak najlepiej i myślę, że to są takie emocje działające w dwie strony.
A czy może widzi Pani dla nich przyszłość w jakichś takich zawodach, gdzie trzeba dużo mówić, jakieś takie oratoryjne, czy prawo, może jakieś studia?
Nie wiem, czy aż tak daleko, natomiast na pewno zyskują to, że są krok przed swoimi kolegami, przełamali swoje bariery, potrafią się wypowiadać w piękny sposób, jakby w takim środowisku trochę dla nich obcym. Także myślę, że zawsze będą krok przed kolegami, jeżeli chodzi o takie wystąpienia publiczne.
A teraz takie pytanie na koniec, ponieważ Pani drużyna właśnie teraz bierze udział w debacie, więc co Pani teraz czuje?
No, chciałabym bardzo, żeby wygrali, bo to już jest walka o trzecie miejsce, więc jeżeli wygramy, no to to trzecie miejsce mamy zapewnione. No, trzymam za nich bardzo mocno kciuki.
No ja również trzymam i dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję ślicznie.
Tak więc w pierwszej kolejności chciałbym Ci bardzo serdecznie pogratulować Tobie, Twojej drużynie zwycięstwa w pierwszej debacie i dzisiaj do przodu tak trzymać. I w związku z tym rozumiem, że to nie Twoja pierwsza debata.
Tak, to zdecydowanie jest moja pierwsza debata. Miałem już okazję debatować na kilku turniejach. Tak właściwie to ten turniej jest dla mnie trochę takim wyjątkowym, bo moja pierwsza debata była właśnie na jednej z poprzednich edycji tego samego turnieju, kiedy jeszcze byłem w podstawówce w 8 klasie i to był taki mój początek całej przygody z debatowaniem. Natomiast tak mi się to spodobało, przede wszystkim cała ta atmosfera tutaj tej debatowej społeczności naszego liceum, tego, że można tak powiedzieć, trochę to tak może trywialnie zabrzmi, ale z pewnego punktu widzenia jesteśmy taką jedną wielką debatową rodziną, bo tu każdy coś robi, jedni są sędziami technicznymi, inni są sędziami merytorycznymi, jedni debatują, każdy coś tutaj organizuje, robi i tworzy ten turniej, który naprawdę może bardzo wielu nauczyć i podszkolić i umiejętności przemawiania, jak i umiejętności stricte merytorycznej analizowania tematu.
Czyli to dla Ciebie taka trochę sentymentalna podróż. To, że jest tutaj dokładnie, że to jest tutaj.
W pewnym stopniu, to prawda.
A odczuwałeś może stres związany z tą debatą?
Z całą pewnością stres jest zawsze i wiąże się on z tym, że nigdy nie ma stuprocentowej pewności, na ile jesteśmy dobrze przygotowani, niezależnie od tego, ile poświęcić czasu na samo przygotowanie. Też nigdy nie wiadomo, kogo spotkamy po drugiej stronie debatanckiego stołu. Debaty też nie wygrywa się proces przygotowania. Debatę wygrywa się na sali debatowej, czyli to jest bardzo dynamiczny sport, można tak powiedzieć, gdzie trzeba reagować na argument przeciwnika, trzeba być jednocześnie przygotowanym, ale też trzeba być świadomym tego, że coś może nie pójść zgodnie z planem i wtedy trzeba szybko zmienić swoją argumentację.
Taki pod względem psychicznym, emocjonalnym, trochę taki sport ekstremalny.
No, powiedzmy, można tak powiedzieć, na pewnym poziomie już na pewno.
A skoro już o tym wspomniałeś, to długo przygotowywałeś się do tych debat.
Właściwie wydaje mi się, że dawno się tak długo do debat nie przygotowałem, ale to też wynika ze specyfiki tego turnieju i z bardzo specjalistycznych tez, które zakładają konkretne merytoryczne elementy, takie jak znajomość samego porozumienia paryskiego, jakaś wiedza bardziej merytoryczna o technologii samochodów elektrycznych, trochę też o elektrowniach jądrowych i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj faktycznie poświęciliśmy dużo, dużo czasu na przygotowanie takie merytoryczne.
Czyli te znacie już wcześniej.
Tak, tezy znamy wcześniej i mamy pewien czas, żeby się do nich odpowiednio przygotować.
A tak wracając trochę do tego stresu, często spotykam się z takim zjawiskiem, że uczestnicy faktycznie stresują się swoją wypowiedzią, ale kiedy już zaczną, to ten stres nagle gdzieś znika i już jest z górki. Czy tak też jest w Twoim przypadku?
Zdecydowanie tak. Zawsze przed samą debatą nie wiadomo, co się jeszcze stanie, nie wiadomo, jak to się potoczy dalej. Natomiast wtedy trzeba trochę też zaufać takiemu swojemu doświadczeniu i świadomości, że okej, debatowałem już kilka turniejów, w takim wypadku teraz też sobie poradzę i faktycznie, kiedy już przychodzi sam ten moment, że muszę wstać i powiedzieć: szanowny panie marszałku, wtedy już jest zupełnie inaczej.
Wiesz już, jak to działa i jesteś w to wdrożony, więc to po prostu lecisz jak z takiego po prostu schematu.
Tak.
To już jest dla Ciebie trochę naturalne.
Trochę tak, jest to pewna umiejętność i taka doświadczenie debatanckie. Doświadczenie jest bardzo istotnym elementem, bo ono pozwala nam rozwijać naszą retorykę i tego, jak my przemawiamy. Co trochę inna sprawa jest z merytoryką. Do merytoryki trzeba się przygotować i tutaj doświadczenie może nam niekoniecznie pomóc. Tutaj trzeba faktycznie poświęcić czas. Także debaty to jest i przygotowanie jak wcześniej, jak i doświadczenie i działanie na bieżąco.
A jak ogólnie oceniasz poziom debat, ich przygotowanie?
Poziom debat, no, moim zdaniem jest naprawdę na najwyższym poziomie i tutaj bardzo doceniam trud, który włożyli zarówno i organizatorzy, jak i sami debatanci, którzy tutaj przyszli i podobnie jak my przygotowywali się do tez, zgłębiali merytoryczne tajniki tych wszystkich skomplikowanych zagadnień klimatycznych. Także myślę, że debaty są naprawdę właściwie przygotowane i będą dla wszystkich dużym polem do właśnie zdobywania doświadczenia i uczenia się również o klimacie i naszym środowisku i technologii, która może tutaj jakoś poprawić naszą sytuację, no bo taka jest tematyka tegorocznej edycji festiwalu.
A czy Ty chcesz się jakoś rozwijać w kierunku takim właśnie oratorskim,
Z całą pewnością, jak już się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, prawda? Jak już się debatuje w liceum, potem najczęściej debatuje się i na studiach, bo na studiach przecież też są odpowiednie koła debatanckie, aczkolwiek na studiach są już trochę inne formaty debat. My tutaj debatujemy w tym formacie oksfordzkim, który jest taki fajny, można robić turnieje i to jest w miarę łatwe do nauczenia się pod względem samych zasad, a na studiach już są trochę inne debaty, natomiast doświadczenie, które zdobyło się tutaj i te umiejętności oratorskie, one już zostają i one się niezwykle przydają, na przykład kiedy się mówi prezentację w szkole, albo kiedy potem trzeba będzie gdzieś tam coś wygłosić, czy na studiach, kiedy jednak przed większym audytorium trzeba będzie wygłosić prezentację, czy nawet w takiej sytuacji, w jakiej teraz się znalazłem, kiedy trzeba zrobić wywiad dla Studia Kopernik.
Ale polubiłeś ogólnie taki format debat.
Tak, zdecydowanie.
Czyli jest to w pewnym sensie pasja.
Można tak powiedzieć, zdecydowanie.
No więc ja tylko życzę Ci kolejnych sukcesów, życzę, żebyś się rozwijał w tym kierunku i dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję. Dziękuję.
No więc pierwsze pytanie, czy jako osoby doświadczone w debatach dostrzegacie po uczestnikach jakieś oznaki zdenerwowania albo wręcz przeciwnie wyluzowania, nawet zanim zaczną swoją przemowę?
Powiem tak, każda taka sytuacja jest to pewien stres dla uczestników, nowe miejsce, nowi ludzie, więc gdzieś jest to zrozumiałe. Jednakże najważniejsze jest, żeby umieć nad tym stresem zapanować. I część uczestników tutaj pokazuje, iż mają taką umiejętność mimo swojego młodego wieku. Pokazują, że każda taka debata jest dla nich kolejną lekcją, ale generalnie poziom jest dość wysoki i uczestnicy raczej nie mają problemów z wypowiadaniem się.
Czy takie debaty są u nas coraz popularniejsze?
W Polsce powstaje coraz więcej takich stowarzyszeń, fundacji dotyczących, jeżeli chodzi o debaty oksfordzkie. W Kędzierzynie-Koźlu jest to dalej mało znany temat, ale my chcemy dążyć jako Stowarzyszenie Lynx Crassus do tego, żeby to był coraz bardziej popularny temat w szkołach przede wszystkim i żeby pokazać, jak przez to też można się uczyć do różnych przedmiotów.
A bardziej w skali regionu?
Bardziej w skali regionu,
Nie jesteśmy jakoś bardzo w tyle?
Ze względu na to, że jesteśmy małym województwem, to uważam, że tak, ale to też jest dobrze, bo łatwiej jest zacząć tutaj coś robić, bo mamy bliżej. Żeby u nas zrealizować działanie ogólnowojewódzkie, nie trzeba takich nakładów jak na przykład w takich większych województwach, jak na przykład dolnośląskie czy małopolskie, więc to jest tutaj atut, z którego niewątpliwie można korzystać. Ale to też odnośnie jakby krajowo, to my też jesteśmy gdzieś hen hen daleko względem na przykład tego, co się dzieje gdzieś w krajach europejskich, nie mówiąc w ogóle gdzieś już o Wyspach Brytyjskich, skąd debaty oksfordzkie się wywodzą, bo tam Praktycznie na każdym uniwersytecie są grupy debatanckie i to jest wręcz dla studentów kierunków społecznych i prawniczych to jest wręcz taki obowiązek, żeby przetrenować się na tej formie argumentacji przed gdzieś pracą dorosłą. To jest bardzo popularne.
Jeżeli chodzi jeszcze o nasze tutaj polskie podwórko, my też dążymy do tego, żeby stać się tak jak Wałbrzych czy Wrocław, które tak naprawdę Wałbrzych i Wrocław to są dwie najmocniejsze drużyny, jeżeli
W południowej Polsce, no jeszcze Kraków.
jeszcze Kraków. Także do nich dążymy do tego, żeby w Kędzierzynie-Koźlu powstało więcej miejsc, gdzie debatanci mogą się spotykać i debatować, a zarazem też turnieje. Turnieje chcemy po prostu w większej ilości tworzyć.
Ale taka mała skala też ma swoje zalety, że wszystko to można zebrać, ogarnąć. To nie jest tak, że już po prostu wam brakuje czasu i nakładów ludzkich i sił, że jest to wszystko do ogarnięcia.
Znaczy, coraz więcej młodych ludzi chce się tak naprawdę udzielać w tym wszystkim. Jeżeli chodzi o drugie liceum ogólnokształcące w Kędzierzynie-Koźlu, jest naprawdę dużo wolontariuszy, którzy może nie mieli dużo wspólnego z debatami, a przez ten turniej zobaczyli, jak fajnie można spędzić czas i ile rzeczy można się ciekawych dowiedzieć. Nawet o ekologii, jak tutaj jest dzisiaj tematyka tego turnieju. Więc wolontariuszy nie brakuje, a dzięki temu, że to jest mała społeczność, mały region, my też możemy sobie wyrobić renomę marki, jaką jest Lynx Crassus czy drugie liceum ogólnokształcące, jeżeli chodzi o debatę. Do tego też dążymy.
Czyli cały czas powoli, ale do przodu.
Dokładnie tak.
A czy taka forma dyskusji, ponieważ jest taka bardzo oficjalna forma, jest skuteczna?
I tak, i nie, w sensie powinna być skuteczna, aczkolwiek jakby ludzie w dyskusji bardzo często bazują na emocjach i to jest jakby coś, od czego debata oksfordzka się odcina, ponieważ w debacie oksfordzkiej moc mają przede wszystkim argumenty merytoryczne, argumenty poparte danymi, poparte mechanizmami, przykładami, czyli no jest to przeciwstawne z gdzieś argumentami emocjonalnymi, które no dążą jakby do populizmu i tutaj w tych kategoriach trzeba o tym pamiętać, że nie powinno się gdzieś nawet w dyskusji na jakimś już wyższym, oficjalnym poziomie kierować argumentem emocjonalnym, a niestety, ale można to zobaczyć u nas w kraju, że te argumenty emocjonalne jednak gdzieś zwyciężają nad argumentami racjonalnymi.
Może dlatego, że jeszcze ta tradycja debat oksfordzkich nie jest jeszcze tak długa u nas. I jeszcze nie powstało całe to takie środowisko i cała taka maniera tych debat. Jeszcze się u nas aż tak nie zakorzeniła. Może to dlatego.
Masz rację, zgodzimy się z Tobą, ale dzięki właśnie studentom z Wydziału Prawa, z Wydziału humanistycznych przede wszystkim i nie tylko, bo tutaj też nie chcę uniżać wydziałom ścisłym, możemy się rozwijać, bo siłą polskiego społeczeństwa są przede wszystkim studenci, którzy mają tutaj zostać i mają poprowadzić nasze państwo i czy nawet nasze województwo. Chodzi o to, jak my chcemy i w którym momencie chcemy się tego uczyć. Jeżeli my pozwalamy klasom 4-6, gdzie to są naprawdę jeszcze dzieci, które się tak kształtują na jakichś ludzi i dzięki debatom mogą właśnie sobie ukierunkować to, kim chcą być, jak chcą się wypowiadać, czy chcą używać argumentacji bardziej dosłownej, czy chcą bardziej właśnie tej argumentacji emocjonalnej.
No właśnie, te debaty dotyczą ekologii. No i wiemy, że świadomość ekologiczna jest bardzo ważna, jeśli chodzi o młode pokolenia. Czy wraz z czasem zauważacie jakiś wzrost świadomości ekologicznej, większe zainteresowanie tym tematem wśród młodzieży?
Powiem Ci tak, jako stowarzyszenie, jako drugie liceum ogólnokształcące w Kędzierzynie, jako organizatorzy tego turnieju, staramy się wybierać co roku tematy, które są na topie. I nie ma co ukrywać, czy to lasy Amazonki, które zostały spalone, czy to zanieczyszczenie wód, no to wszystko jakby oddziałuje na to, jak my będziemy żyć, jak będziemy dorośli, jak nasze dzieci będą żyły, w jakim środowisku będą żyły i czym szybciej, tak właśnie jak teraz mamy klasy podstawówkowe, one się do tego dostosują, czyli będą wiedziały, jak sobie radzić właśnie przede wszystkim z zniwelowaniem tego zanieczyszczenia, bo już naukowcy mówią, że już nie da się tego odratować w 100%, ale próbować ratować to teraz w takiej formie, jakiej to jest, no to dlaczego by nie próbować? Trzeba i to jest nasz cel, bo my na tym świecie będziemy żyli.
No mam wrażenie, że często w dziedzinie ekologii dzieje się więcej niż chociażby w takim Facebooku czy Instagramie. Tam co chwilę tak naprawdę coś trwa właśnie, albo coś się psuje, albo coś się naprawia. To jest takie bardzo dynamiczne też środowisko.
Powiem Ci tak, że szczerze mówiąc, zdania są podzielone co do ekologii. Jedni mówią, że ekologiczne są panele fotowoltaiczne, drudzy mówią, że nie są ekologiczne, jedni mówią, że elektrownie jądrowe są ekologiczne, drudzy, że nie. My po to się spotykamy i po to dajemy takie tematy test, które mogą ludzie potem zobaczyć na naszej stronie internetowej, na naszym Facebooku, na naszym YouTubie, po to, żeby pokazać, że jeżeli małe dziecko, dzieci w ogóle w wieku szkolnym, podstawowym potrafią o tym debatować i to naprawdę realnie i rozsądnie myślą na temat bezpieczeństwa środowiska, no to dlaczego dorośli na tym nie potrafią na tym tak debatować jak dzieci w wieku podstawówkowym?
No to mimo wszystko potrafi napawać trochę optymizmem, ale czy uważacie, że my jako cywilizacja możemy dojść do tego poziomu zero waste, kiedy staniemy się taką cywilizacją, która w ogóle nie produkuje żadnych odpadków?
Wiesz co, to jest bardzo, bardzo zaawansowane i szerokie zagadnienie, więc tutaj w ramach takiego krótkiego wywiadu trudno odpowiedzieć, ale powiem tak, na pewno konstruktywne podejście do tematu i jakby merytoryczne kształtowanie przyszłości tutaj do tego się przyczyni. I to, że my tutaj edukujemy młodzież i młodzież ma tutaj możliwość w sposób merytoryczny zapoznawać się z tą tematyką ekologiczną, to będzie gdzieś w nikłym stopniu, ale zawsze procentowało gdzieś w przyszłości i gdzieś tworzyła świadome społeczeństwo obywatelskie, bo tutaj jeżeli chodzi o poziom gdzieś tam krajowy, to jakby tego nie możemy zmienić, tego co dzieje się gdzieś tam na tak zwanej górze, nie możemy zmienić tego na poziomie światowym, ale już zmieniając swoje nawyki możemy i o tym też trochę jest ten turniej, żeby zejść trochę do takiego poziomu, co ja mogę zrobić dla środowiska i tym to tropem trzeba, uważam, iść i edukować na ten temat, niż czekać, aż ktoś z góry stwierdzi, że od jutra już będziemy zero waste, no bo to nigdy tak się nie stanie. To musi być zawsze działanie oddolne.
No właśnie to jest takie działanie oddolne, czyli działanie w fundamentach, a fundament trzyma całą resztę łącznie z górą, więc to jest jak najbardziej bardzo, bardzo fajne. Ale tak bardziej przyziemnie, ile w ogóle czasu zajmuje przygotowanie takiej debaty, tej całej serii debat?
Znaczy, samej jednej debaty, no to nie jest ciężko przygotować. No, wystarczą tak naprawdę 4-6 stołów i 8 debatantów plus 3 sędziów i marszałek. Tyle osób jest potrzebnych, żeby zorganizować debatę. My staramy się, żeby nasz turniej został promowany na całą Polskę. Staramy się, żeby nasz turniej był nadawany na żywo i przede wszystkim pokazywał to, przede wszystkim ten turniej trafił do młodych ludzi. Bo jeżeli zaczynamy od fundamentów, to zaczniemy od fundamentów, jakim są po prostu młodzi ludzie, którzy jeszcze mają i mają możliwość zmiany tego świata.
Ale taka forma przynajmniej w pewnym stopniu przyjęła się u nas, ponieważ tak jak mówicie, nie narzekacie na braki w ludziach.
No nie, w Kędzierzynie-Koźlu jest coraz większe tym zainteresowanie, tak jak już wspomniałem. Myślę, że z roku na rok coraz większe będzie w całej Polsce. Też mamy gości z Katowic, którzy debatują. Mamy też naprawdę wielu znajomych, jeżeli chodzi o debatantów z całej Polski. Zależy nam na tym, żeby z nimi wszystkimi współpracować, bo to dzięki temu nam pozwoli się rozwijać nie tylko w sferze praw człowieka do życia w bezpiecznym i zdrowym środowisku, tylko też do czegoś innego mamy prawa, tak jak rok temu było, przepraszam, 2 lata temu było o prawach dziecka w trakcie...
W trakcie konfliktu zbrojnego, więc jakby przez ostatnie wydarzenia też mocno aktualny temat. I tutaj ta specyfika debaty Jakby powinna być nakierowana właśnie na ten temat gdzieś bieżący. Tutaj ekologia była tematem mocnym gdzieś jeszcze w poprzednich latach i uważamy, że jakby debaty powinny być nośnikiem tematów, o których mówi się w społeczeństwie. Nie żeby to była sztuka dla sztuki i żebyśmy debatowali o jakichś abstrakcyjnych rozwiązaniach, tylko o tym, co jakby nas dookoła otacza, z czym się spotykamy na co dzień.
No, czyli do przodu wszystko się rozwija, no to ja tylko trzymam kciuki i dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Więc takie pierwsze pytanie, które bardzo ludzi ciekawi, czy praca sędziego jest bardzo absorbująca? Czy to jest faktycznie takie 100% skoncentrowania?
Wydaje mi się, że tak. Tutaj posługujemy się kartą odpowiedzi, wsłuchujemy się w argumentację strony, patrzymy na mimikę, gestykulację. Jak najbardziej jest absorbująca.
Czyli potrzebna jest taka podzielność uwagi, bo to trzeba na różnych naprawdę polach wszystko kontrolować.
Tak, absolutnie tak. Odkładam telefon, jestem tylko tu i teraz, tylko i wyłącznie skupiam się na sędziowaniu.
I tylko ta wypowiedź się liczy.
Dokładnie.
A czy takie pierwsze przesłanki tego, jaka będzie dana wypowiedź, pojawiają się już zanim się ona zacznie? Może jakieś oznaki zdenerwowania u uczestników?
Właśnie nie. Ja nie oceniam tego, jak ktoś zacznie swoją wypowiedź, zanim faktycznie ją zacznie, bo to byłoby też i po pierwsze krzywdzące dla tej osoby, po drugie miałem tutaj już nawet na debatach kilka mocnych zaskoczeń wobec tego, jak wypowiedź może się potoczyć, a jak się faktycznie potoczyła. Więc tutaj jak najbardziej absolutnie przed rozpoczęciem wypowiedzi nie oceniam niczego.
Ponieważ ludzie różnie reagują na stres, na takie sytuacje.
Oczywiście, oczywiście. A później wychodzi z nich taki prawdziwy żywioł, tygrys wypowiedzi, dokładnie.
Taki tygrys wypowiedzi. No i tak naprawdę wypowiedź, pan, zwracając uwagę na wypowiedź, to jest pan taki najbardziej właśnie też obiektywny wtedy jako sędzia, mam wrażenie.
Oczywiście.
Bo to jest najważniejsze. A czy może pan też przed pierwszym sędziowaniem odczuwał pan też stres, że to jest taka duża odpowiedzialność?
Może nie tyle odpowiedzialność, ale też, żeby nie skrzywdzić, żeby zrobić to jak najlepiej się potrafi. Na pewno taka niepewność gdzieś tam była, także tutaj stres towarzyszy nam nieodzownie w całym naszym życiu, więc także i przed pierwszym sędziowaniem.
A długo pan już sędziuje?
Znaczy tutaj jest to któraś moja debata z kolei, nie wiem która, natomiast chyba moja taka pierwsza to jeszcze z czasów studenckich, bo czas studencki jest taki najlepszy na to, aby nabywać te kompetencje już takich na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o sędziowanie, ale także i o branie udziału w debatach oksfordzkich. Natomiast tutaj w Kędzierzynie-Koźlu jestem drugi raz. No i tutaj sędziuję również drugi raz. No i Obserwuję też ten wzrost poziomu debaty. Myślę, że tutaj Kędzierzyn-Koźle staje się taką stolicą debat oksfordzkich w naszym województwie.
Czyli jest progres. A jak pan widzi przyszłość debat w Polsce? Ponieważ wydaje mi się, że kiedy pan był na studiach, to dopiero ten format wchodził do nas.
Tak, gdy ja byłem na studiach, ten format do nas wchodził, część osób nie rozumiała w ogóle formuły debaty oksfordzkiej, czym ona się różni od debaty tradycyjnej. To była jakaś taka sfera zainteresowania tematem, formułą wypowiedzi i formułą organizacji debaty. No, teraz czas pandemii pokazał pewnie, że pewnie były debaty organizowane także i zdalnie i ten czas był trudny, niewątpliwie dla debat oksfordzkich, bowiem internetowo zdalnie nie jesteśmy w stanie śledzić emocji, nie jesteśmy w stanie tak dobrze wsłuchiwać się w argumentację i dokonywać obiektywnej oceny.
A może pan stwierdzić, że ten format powoli się zakorzenia w naszym kraju?
Myślę, że tak, jakby on jest ciekawy i takie wydarzenia jak tutaj w Kędzierzynie-Koźlu pokazują nam, że on jest w sferze zainteresowania młodych osób, które chcą w ten sposób organizować wypowiedzi, debaty i w ten sposób chcą poprawiać swoją również retorykę, erudycję i krasomówczość.
Czyli ten format ogólnie u nas ma potencjał i ma swoją przyszłość.
Jak najbardziej uważam, że tak, jak sama nazwa wskazuje, oksfordzka, pochodzi z Wielkiej Brytanii, natomiast myślę, że tutaj możemy stać się prawdziwym potentatem, jeżeli chodzi o nie tyle organizatorów debat oksfordzkich, co świetnie wykształconych ludzi, ludzi o wysokiej klasie wypowiedzi, o ludziach, którzy potrafią sobie radzić ze stresem i co później będzie procentowało w przyszłości.
No skoro mamy ten potencjał, to ja mam nadzieję, że go nie zmarnujemy, że właśnie to się będzie dalej rozwijać. A ja dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję również.
Więc takie pytanie początkowe, czy jako sędzia widzisz po uczestnikach jakieś oznaki zdenerwowania, czy wręcz przeciwnie takiego wyluzowania? Czy to widać naprawdę?
Oczywiście, że to widać. To nie sposób, żeby tego nie zauważać. To jest bardziej kwestia tego, czy po uczestnikach widać zestresowanie kwestią merytoryczną, czy samym wystąpieniem. Jakby debaty oksfordzkie i sam ich format polega głównie na tym, żeby przyzwyczaić uczestników do wystąpień publicznych, do tego, żeby umieli się swobodnie wypowiadać na bardzo różne tematy. Jakby widać to, że troszkę zestresowani są, ale są zestresowani dlatego, że nie są zaznajomieni jakoś jeszcze super z tym formatem, jest to dla nich jakaś nowość.
Co do kwestii merytorycznych, są świetnie przygotowani. Widać to w debatach, widać to w kwestiach merytorycznych, które przedstawiają i widać to też nawet w samych tematach, o których ci młodzi ludzie debatują. Bo jakby na to nie patrzeć, osoby z podstawówki debatowały dziś o kwestiach ekologicznych, które są bardzo złożone, których impakty możemy zauważyć w społeczeństwie, w gospodarce i w wielu innych aspektach i oni to zauważają.
A czy widziałeś kiedyś może od tego jakieś wyjątki? W tym sensie, że osoba jakaś zdawała się być bardzo zestresowana, a kiedy już zaczęła mówić, to było tak naprawdę z górki i zrobiła świetny, świetny...
Oczywiście, że tak. Znaczy się, to jest w zasadzie normalne, bo każdy z nas ma jakby taką blokadę przed wystąpieniem publicznym, a przynajmniej zdecydowana większość ludzi ma taką naturalną blokadę. Ale jak już zaczną mówić, to idzie im to coraz lepiej. Jakby to widać też na tym turnieju, że początek mowy zawsze osoba jest spięta, a im dalej mówi, tym bardziej jest rozluźniona i łatwiej to przychodzi.
Kiedy widzisz, że już nie ma się czego bać, że już najtrudniejsze za nią.
Dokładnie.
Czy wiele już sędziowałeś? To nie jest twój pierwszy raz, prawda?
Ja miałem okazję osobiście przesędziować ponad 100 debat i to grubo, więc jakieś tam doświadczenie mam. Zresztą jak większość sędziów doświadczenie mamy. Też staraliśmy się jako sędziowie najbardziej doświadczeni z Fundacji Nowy Głos wspierać merytorycznie całe wydarzenie przy układaniu tez, przy wsparciu merytorycznym, jak te tezy wytłumaczyć, jak też pomóc się przygotować całym drużynom, bo to jest bardzo ważne.
Czy takie debaty są u nas coraz popularniejsze?
Oczywiście, jakby sam format się rozwija i jest coraz bardziej popularny. Jak zaczynaliśmy 5-6 lat temu naszą działalność jako fundacja i jako cały festiwal zresztą, debaty były czymś całkowicie nowym. Ludzie nie znali tego formatu, nigdy o nim wcześniej nie słyszeli. Teraz nawet jak ludzie jeszcze sami nie debatowali, to wiedzą, jak to wygląda, wiedzą, na czym to polega i zazwyczaj to jest kwestia tylko tego, żeby po prostu pierwszy raz zadebatowali, bo jak zadebatują pierwszy raz, to już reszta leci z górki.
A jak oceniasz poziom debat tych tutaj, które teraz trwają?
Sam poziom jest naprawdę wygórowany. Jak na to, że mamy do czynienia ze szkołami podstawowymi, możemy mówić o tym, że są świetnie przygotowani i widać, że rozumieją, o czym debatują. Mimo że sama tematyka turnieju, bo w tym roku mówimy głównie o ekologii, o tym, że każdy człowiek ma prawo do czystego środowiska, więc sama tematyka jest złożona, jest dla nich trudna, a mimo wszystko widać, że są świetnie przygotowani merytorycznie i że rozumieją, o czym mówią.
A jak zaczęła się jeszcze twoja przygoda z debatami?
Moja przygoda z debatami zaczęła się już grubo ponad 7 lat temu i właśnie w podobnych okolicznościach w mojej małej miejscowości zorganizowany został lokalny turniej debat i właśnie w ten sposób zacząłem debatować i od takiego lokalnego debatowania tak naprawdę na arenę Polski trafiłem jako debatant.
Rozumiem, że jest to w pewnym sensie pasja, ponieważ widzę, z jakim tu entuzjazmem o tym mówisz.
Oczywiście, że jest to pasja. Jakby większość ludzi, która organizuje turnieje, która stara się przygotowywać merytorycznie ludzi do takich turniejów, która układa tezy, robimy to całkowicie pro bono. Robimy to, bo to lubimy I wiemy, że format debat oksfordzkich jest bardzo pożytecznym formatem, który wiele przynosi społeczeństwu, młodym ludziom. Jakby widząc rezultaty tego, co robimy, nam się po prostu chce to robić.
No więc ja życzę tylko powodzenia w kolejnych przedsięwzięciach i dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo za wywiad.